A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.
Cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl. Słuchajcie, wymieniam uszczelniacz od wybieraka skrzyni biegów i już wam mówię, jak go wyjąć. On jest wciśnięty, już go nie będę wciskać, bo jest zmasakrowany. Jedyna opcja, aby wyjąć ten uszczelniacz, no to musicie wbić sobie tutaj śrubokręt. Czekajcie, wyostrzę wam. Wbijacie śrubokręt cienki, podważacie leciutko, wbijacie, podważacie i pchacie go do góry. I tak znowu wbijacie, podważacie i pchacie do góry. Bo ktoś tutaj wcześniej próbował, nie wiem, czy wam to przybliżę. O, widzicie, ktoś wcześniej próbował wkręcać i próbował go wyciągać. No ale niestety, jak tak z wkręta wkręcicie, to nie dość, że jest uszkodzony tutaj wałek, trzeba go zeszlifować, to robicie też kuku skrzyni biegów. Teraz tak. Co do samej wymiany, no to musicie wyjąć bebechy, tak jak ja wyjąłem katalizator, bo inaczej nie widzę tej naprawy. Bez wyjęcia katalizatora nie idzie tego zrobić. Tutaj jeszcze taki szybki update dla Was. Nawijacie ten uszczelniacz przy pomocy końcówki. Ja taką mam długą końcówkę numer 16. Pamiętajcie, aby to równo wbić, bo inaczej będzie uszczelniacz do wyrzucenia. Później będę się zajmować przegubem, to Wam też pokażę co i jak. Bo będę zmieniać przegub drążka zmiany biegów. Także co, szybki, krótki filmik, do następnego, hej.
A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.